Nissan trzysta pięćdziesiąt Z. Siemaneczko, witam Was w nowym odcinku w V osiem. Mamy Nissana trzysta pięćdziesiąt Z z tym silnikiem, który budowaliśmy jakiś czas temu. No i słuchajcie, przyjechał do nas, ponieważ montujemy mu o takie, takiego ślimaka tutaj. To jest kompresor. Kompresor firmy Vortech. Bardzo duży kompresor. Wydaje mi się, że bardzo wydajny. W stosunku do na przykład H K S-a, wywód tego H K S-a, gdzieś mamy tego H K S-a, to go pokażemy. Montujemy właśnie taki tutaj oto kompresor do tego Nissana trzysta pięćdziesiąt Z, naszego klienta, w którym robiliśmy kompletny remont silnika. No ten silnik to myślę, że większość z Was widziało. Kto nie widział, to może się cofnąć tam do odcinków rok wstecz i zobaczyć, bo remontowaliśmy, pokazywaliśmy, jak to robimy wszystko. O, tutaj jest, przyłożysz to może? To też jest kompresor do trzysta pięćdziesiąt Z, tylko to jest H K S, a to jest, czekaj, jeszcze tak z jednej strony podejdę. O, no to jest różnica, no dosyć duża pod względem wielkości. Nie wiem, czy te-, tego nie widać na filmie. No ten jest na pewno, ten, ten jest, ten jest no o wiele mniejszy w stosunku do mojej ręki, ten H K S.
No, może nie widać.
Więc mamy tutaj Vortecha zamontowanego. No ale historia była taka, że ten kompresor przyszedł do nas z używany, bo klient Olo kupił go używany i ten kompresor był założony wcześniej przy wersji wcześniejszej tego silnika, czyli wersji bez zmiennych faz rozrządu, które no, najłatwiej rozpoznać te silniki właśnie między RevUpem, czyli tym takim przejściowym silnikiem, bo potem końcowy silnik to był, e, tak zwany H R, e, troszeczkę już bardziej rozbudowany silnik. E, ale mówimy teraz o pierwszych dwóch wersjach. Pierwsza wersja Nissana trzysta pięćdziesiąt Z, jaka wychodziła z silnikiem, to bez zmiennych faz wydechowych, miał tylko zmienne fazy rozrządu na, e, wałkach ssących. A to mamy wersję RevUp. No i ten kompresor został zakupiony właśnie do tej wersji, e, pierwszej, tak jak my mamy w naszym Nissanie do włożenia. E, pokażesz tą płytę?
Jest taka płyta.
O, my dostaliśmy to właśnie z taką płytą. Ta płyta, no przede wszystkim w pierwszej kolejności to właśnie się różni tym, że w tej płycie tutaj nie mamy miejsca na właśnie te zmienne fazy, e, wydechowe. O, tym otworem się tutaj różnią. I Olo musiał załatwić taką płytę właśnie do wersji RevUp. No i tutaj zaczęły się schody, ponieważ no, mieliśmy dużo rzeczy tutaj z tego zestawu zakupionego. E, no ale ta płyta i ta płyta to nie jest jedyna różnica, jak się okazuje, przy yy, tym kompresorze między wersja między tymi dwoma silnikami, ponieważ jeszcze jest kilka różnic i myśleliśmy, że wszystko mamy, ale okazało się, że nie będzie tak kolorowo. Dostaliśmy w każdym bądź razie właśnie kompresor, dostaliśmy rolki, ale nie wszystkie, orurowanie całe, przepływka, intercooler. I teraz tak, no jak okazało się, że mam już tą płytę, to okazało się, że kilka rzeczy nie ma albo nie pasuje. W pierwszej kolejności, jak zaczęliśmy zakładać ten kompresor, to okazało się, że nie ma, coś było tutaj z tymi tulejkami dystansującymi.
Zaczynamy. Tych tulejek nie było w zestawie, który my dostaliśmy. Tych tulejek trzeba było dotoczyć.
Trzeba było je dorobić, dotoczyć.
Od razu z automatu musiały być śruby dłuższe o trzynaście do trzynaście i pół milimetra te, te tulejki. To śruby dłuższe. Dobra, ze śrubami też problem, bo to są calowe, gwinty calowe. Dobra, to żeśmy zrobili. Ok, okazało się, że to koło napędzające wraz ze kołem od, zbierającym od kompresora się nie licują.
Koło.
To koło od kompresora było schowane. Całe szczęście producent to przewidział tak, żeby starczyło je obrócić. No ale to też odkręcić też problem, bo tu jest na imbus pięć i pół. Kurde, problem dostać. No to też
No, Amerykańcy lubią właśnie takie... To, ma, to samo mamy w tym Mustangu, którym robimy, który też tam pewnie będzie jakoś niedługo nagrany, to też tam właśnie były takie imbusy typu pięć i pół, takie z dupy po prostu wymiary, no nie?
połóweczki, nie? Tak. No to dobra, jak już to się udało, dobra, założyłem. A, jeszcze nie było, ogólnie brakowało nam tych tulejek, co tutaj są dystansowych. Tutaj, które są między płytą a obudową rozrządu. Dwóch tulejek brakowało. No i nie mieliśmy jednej rolki. Mieliśmy tylko dwie te małe rolki. Musieliśmy dobrać. Tu jest przez nas dobrana rolka. No ale też trzeba było ją wypoziomować i, i dystans kolejny dorobić, nie?
No i potem podczas montażu okazało się, że tutaj pasek się trze.
Tak, <laughs> przy, przykręciłem kompresor, okazało się, że pasek się ociera o to mocowanie i kolejne mocowanie od tej strony, jak spojrzysz. Tutaj to mocowanie.
Mhm.
Pasek się tarł i się blokował. No to trzeba było wziąć, minimalnie podszlifować, podfrezować zabawa pilnikiem, żeby nie za dużo towaru zebrać, a, a tak, żeby się pasek swobodnie obracał.
Podfrezować.
Dobra, kolejny temat. Pasek niby dedykowany pod ten, pod tą, pod ten kompresor, pod tą płytę. Okazało się, że jest tak naprawdę dedykowany pod płytę pod D E silnik, gdzie pasek nie układa się w taki sposób, tylko idzie tu po ukosie. Więc z automatu pasek mieliśmy za krótki. Dobra, dobierać długościowo, przerobiliśmy troszeczkę napinacz od tego paska. Jest teraz się ładnie schodzi.
Kolejna rzecz. Z racji tego, że kompresor jest przysunięty trochę bliżej, płyt, bliżej płyty w stosunku do tamtej, z automatu ten pasek zrobił się ciut dłuższy. W efekcie nie schodziło tak nisko, podkładka od oryginalnej nakrętki podpierała się, zapierała się o kompresor, nie szło naciągnąć tego paska. No to cóż, inna nakrętka, minimalnie zeszlifować kołnierz, tak żeby ładnie zapierało, ale żeby nie dotykało kompresora. Jest upięte. Problemów co niemiara.
No, to się tak wydaje. Znaczy w sensie może jakby był to zestaw typowo nowy, dedykowany, to, to może by to też inaczej pasowało, chociaż po przygodach z Mustangiem to różnie to może być.
Już wiemy, że nie wszystko.
E, natomiast tutaj był wyciągnięty, używany, kupiony to akurat ten zestaw. No i niestety takie właśnie przeróbki tutaj czekały. E, ale no fajnie to, że w zestawie były wszystkie rurowania.
Gumy były, te były, były wszystkie, a my przerabiamy tutaj dolot, bo klient nie chce tego oryginalnego filtra, który jest tu w tym miejscu.
Tak, bo tutaj oryginalnie tutaj jest taki filterek. Nie wiem, gdzie jest ten filterek.
To jest takie małe.
Gdzieś go zaraz wyłowimy, wyłowimy i wam pokażemy. Tak, oryginalnie tutaj jest taki filterek. Masz ten filterek? <coughs> I oryginalnie tutaj przychodzi o.
Oryginalnie jest coś takiego. I on wchodzi w to miejsce, nie? Tak tu.
No, ale Olo nie chce takiego właśnie tutaj tego.
Czy tak naprawdę on jest tak ustawiony, że to <laughs> jest centralnie tu, także on pobiera, kurde, i tak powietrze z komory silnika. Nie pobiera z przodu, tylko z komory silnika.
No.
My przerabiamy klientowi, żeby filtr był w tym miejscu.
Dokładnie. Kompresor też jest odświeżony, jest zamontowany. To też jest zużywany kompresor, tylko po prostu lekko odświeżony przez nas. No i co? Montujemy to dalej, <clears throat> żeby to odpalić. Jeszcze w międzyczasie klient zdecydował się, że pojedzie do Kuby, do Warszawy na strojenie. Ale w związku z tym, żeby nie jechać z tym zamontowanym kompresorem z oryginalną mapą, no to zdecydowałem się wziąć, zawinąć Ola i razem pojechaliśmy, żeby po prostu wziął i e, troszeczkę tą mapę zmienił, tak żeby można było spokojnie dojechać tam do niego. E, no bo jeszcze tutaj w ogóle to są inne wtryski też założone, bo wtryski tutaj akurat już nie widać tego, bo są zamontowane, ale są większe, większe wtryski zamontowane.
Większe, większe wtryski są.
No i trzeba było przerabiać też wtyczki do tych e, wtrysków, ponieważ nie pasowały. Trzeba było to wziąć, polutować.
No to będziesz miał widać wtrysk jeden, nie?
No, więc wtryski, wtryski też są tutaj nowe zamontowane, większe, wydajniejsze. Więc składamy dalej i za chwilę to. Kilka chwil później, trochę problemów dalej. Jest wszystko zamontowane. Oczywiście nie obeszło się bez jakichś problemów, bo trzeba było tutaj kawałek ucha obciąć od holowania, no ale nadal swoją funkcję spełnia. Yy, Filtr w sumie tutaj też trzeba trochę się napocić, bo ten oryginalny przychodzi tutaj, ale udało się tutaj zmieścić ten filtr. No i wentylatory tutaj to wchodzą tak aby, aby na żyletki. No i co, teraz zaraz będziemy go odpalać, wyprowadzimy go na dwór i zrobimy jakąś jazdę testową i zobaczymy, jak to wszystko jeździ. Wiadomo, że jazda testowa delikatna, ponieważ yy, no a to musi być wystrojone, nie? Żeby móc je ładować. Jest poskładany, odpalony, pracuje już sobie. Pierwsze jazdy testowe już były, za chwilę jeszcze raz się przejedziemy. Tak wygląda całość poskładana i odpalona. Oczywiście też dostał nasze kolory, w sensie kolory silnika, kompresor, więc całość pasuje do siebie. Pararara. Dobra, jedziemy się przejechać na jedną jazdę testową. To będzie szybka jazda testowa, oczywiście składanie jak zawsze na ostatnią chwilę, dlatego że Olo chce jechać na Japfest. Nie wiem, chyba to jest na torze w Poznaniu? Nie jestem teraz pewny, więc zrobimy szybką jazdę testową i zaraz przyjeżdża, odbiera. Więc ogólnie nie lubię tak, nie lubię tak oddawać czegoś na ostatnią chwilę, że jest ciśnienie, ale chłopakowi zależy na tym, żeby jechać na ten zlot, więc jest fura poskładana. Pewnie jutro pojedzie do Kuby na strojenie. Będzie to pewnie taka powolna jazda, no w sumie ja w tym momencie też nie będę wpierdalać tym, temu samochodowi, bo nie ma zrobionej mapy eee, typowo pod to wystrojonej, więc to naprawdę będzie takie bardziej toczenie się do, ee, do Kuby, do Warszawy, nastrojenie. Mm, nie wiem, czy jeszcze w tym odcinku, jak nie, to gdzieś na Facebooku, na Instagramie wstawimy na pewno wykres, ile wypluł ten kompresor. Ja od siebie mogę tyle powiedzieć, że bardzo tęsknię za moim Nissanem, kiedy jadę tym czy innymi. Jedzie. Jedzie i czeka na strojenie. Siemanko, do następnego.